Wyobraź sobie kulę światła, która unosi się w powietrzu, skręca, przelatuje przez szybę, a potem eksploduje z hukiem. To nie science fiction, to piorun kulisty, jedno z najbardziej tajemniczych zjawisk pogodowych na Ziemi. Nie da się go przewidzieć. Pojawia się nagle, trwa od kilku sekund do nawet minuty i często zostawia po sobie ślady zniszczenia. Ale czym właściwie jest? Niektórzy naukowcy sugerują, że to plazma uwięziona w polu magnetycznym. Inni, że efekt reakcji chemicznej tuż nad powierzchnią Ziemi. Problem? Nikt jeszcze nie zdołał go jednoznacznie zarejestrować w kontrolowanych warunkach. Co więcej, niektóre relacje sugerują, że pioruny kuliste potrafią przenikać przez ściany. Czy mamy do czynienia z nieznaną formą energii, czy tylko rzadkim kaprysem natury? A może odpowiedź dopiero przed nami? Bo jedno jest pewne, nauka wciąż nie zna pełnego wyjaśnienia. A ty, co o tym sądzisz? Czy to zjawisko ma naturalne wyjaśnienie, czy coś więcej?